Przepraszam, ale coś mi tnie internet na telefonie. Nic na to nie poradzimy. No ale tak jak już mówiłem wcześniej, dochodzimy właśnie do pszenicy Hondii. Tutaj będzie po lewej stronie i tam za domem mam tak samo Hondię. Wszystko w paku są właśnie na nowej działce, na nowej, na tej co była Hondia właśnie. Zasiałem teraz Juliusa, ale on po zimie wygląda najgorzej, zdecydowanie najgorzej. Najsłabiej się rozkrzewił. No i w ogóle tak jakoś słabo powschodził. Nie wiem dlaczego. Tutaj sobie zobaczcie. Tu jest dywan, hektar. Wszędzie tu jest dywan. Naprawdę Hondia wypada najlepiej. Widzę teraz na moim jęczmieniu. Tego się nie da powiększyć. Ale może zejdziemy na dół i zobaczymy, co tam żre moje ziarna zasiane w piątek. Widać to? Tutaj, w tym miejscu. Zgadnijcie, co tam jest. Możecie pisać w komentarzach, co to tam się dzieje. Tutaj po lewej stronie kuzyn ma jęczmień też posiany, owies, też jeszcze nie powschodziło nic. Pójdziemy tam drogą. Może nas nie zauważy. Zejdziemy niżej.
Cały czas tutaj jedna i ta sama chodzi. Jak nie na moim owsie, to na moją pszenicę zasianą dopiero. No zobaczymy. Obstawiajcie, co to tam jest. No, ucieka to cały czas. Chyba mnie zauważył. Widzicie tam dalej. On dalej coraz dalej ucieka. Oprócz tego, że tam są bażanty, to jeszcze żuraw chodzi i on bardzo lubi. Jak się zasieje jęczmień, zawsze przychodzi i zeżera ten jęczmień. Nie wiem dlaczego. Czy one bardzo lubią jęczmień. O, niestety nie złapię go, bo tam uciekł. On tu pewnie zaraz przyjdzie z powrotem. O. Przeleci pewnie na moją pszenicę znowu. I tak w koło. Jak go się pędzi z jednego, o, już tam siada. Tak to tutaj jest, wygląda. Trochę perzu jest na tym polu, ale to jest tylko wzięte na rok. Za rok to oddać, więc nie będę inwestował w odchwaszczanie, bo to i tak pójdzie z powrotem do właściciela. A tutaj zaraz przejdziemy na owies. Zobaczymy, czy tutaj przy tych krzakach, popatrzcie sobie, jakie krzaki są. Też bym to nawet to skosił i to by było w miarę, ale ludzie nie chcą dawać, nie wszyscy chcą dawać. Zobaczymy tutaj owies. Krzaki, kurde, straszne. Ostro. Tutaj to tak wykarczowałem, praktycznie jest równo.
Tutaj widzimy dużo perzu. No ale to wzięte było na wiosnę, więc nie było czasu kiedy opryskać od perzu. No dużo przegrzebane jest. Widzicie tutaj sobie takie dziurki, pewnie bażanty powydziubywały, popatrzcie. Same starupiny. Bardzo dużo jest na wierzchu. Jeszcze korzenie, trzeba to będzie pozbierać kiedyś. Bardzo dużo tutaj, o, widzicie, to jest sama skóra. Tu nic nie ma, zażarte przez prawdopodobnie bażanty. Może coś z tego wyjdzie. Tylko tyle mam w tym roku owsa. Miałem więcej, ale nie udało się. Tutaj mam pszeniczkę. Też tutaj jeszcze jest pole. Nie bardzo. Mogłoby być lepiej. Jeszcze jest trochę perzu, ale to jest dopiero drugi rok. Wcześniej tutaj miałem jęczmień. No to było porażka. Zagłuszył go perz. Przejdziemy sobie, żeby nie iść po tym polu oranym. Tutaj była orka, mój tata to orał, bo tutaj mieliśmy kawałek jęczmienia u sąsiada. Teraz on tutaj sobie to przejął znowu. I pewnie będzie miał ziemniaki albo coś dla siebie. Bardzo słabo coś jesteście aktywni. Dwie osoby tylko widzę na live'ie. Muszę zacząć chyba wcześniej nagrywać albo częściej te live'y. No tu zobaczymy. Zryte tu jest, popatrzcie jeszcze. Jeszcze tutaj jest korzeń. Muszę go kiedy przyjść wyciągnąć. Teraz tutaj poszukamy ziarnka. No tutaj jest jeszcze, to już jest mokro. Jest tylko delikatnie z wierzchu sucho, a pod spodem jest mokro. Ale nie mogę znaleźć. O, tutaj jest. O. Tak wygląda pszenica jara. Siana tydzień. Już zaczyna kiełkować.
To pole też jest jeszcze nie doprowadzone do takiego stanu, jak chciał. Tutaj tak samo. Tu jest właśnie ten Julius nieszczęsny. No niestety tutaj musi być też prawka, bo popatrzcie, ile chwastu tu zostało. Nie wiem, czemu to tak na tym polu akurat słabiej zadziałały te opryski. No ale nic się na to nie poradzi. Teraz muszę czekać, aż będzie cieplej trochę, bo oprysk można chyba od 7 stopni. No a teraz są jeszcze noce zimne. Teraz już mamy może ze 4 stopnie, z 5. Chodzę tak, bo chodzę, ale fenomenu nie ma. Tak wygląda ten Julius. Zobaczymy, jaki da plon. Popatrzcie, ile przy miedzy jest przytuli. Przytulia to tutaj jest na tym polu najgorsza z najgorszych. Jakaś bardzo odporna. Tutaj mamy sąsiada. Tutaj sobie zostawił taki pasek na ziemniaki. Popatrzcie, ile tutaj jest chwastów. Tutaj ma bodajże pszenżyto na połówce. Albo tutaj jest pszenica, a tutaj jest pszenżyto. Nie wiem dokładnie, jak to jest. Tutaj jest pszenica, a tam jest pszenżyto. Bo w poprzednim roku było na odwrót. W miarę to mu planowało, muszę powiedzieć. Tutaj wam pokażę różnicę między Desamo a Juliusem. Bo tutaj jest 3 razy przejechany. O, tutaj coś się zeżarło chyba. Zobaczcie. Coś tutaj chyba było. Ale to nie jest ważne. Tutaj duże bryły są znowu. Nie wiem, czy tu będzie widać. Stoję właśnie na środku. I kolor widać, zmiana po tej stronie. Tutaj jest Julius, tutaj jest Desamo. Jest różnica, kolor jest zdecydowanie inny.
Tutaj mamy wujka Hondię. Też jest przyparzona dość konkretnie. Gęsta. Bardzo dużo tutaj mu wyszło, chyba 250 kg. Posiał to jest dość gęsta, ale bardzo dużo chwastów niepryskane na jesieni. No i co? I dochodzimy właśnie do mojej Hondi. Tutaj jest zostawione, jeszcze jest nieposiane. Wujek nie wiem, co tu będzie siał, ale czeka na razie jeszcze na zasianie. Tutaj widzicie, tyle zostało po chwastach. Została tylko przytulia. Jak zwykle. Widzicie, wszystko znikło, przytulia została. Tutaj jest mała wpadka. Pominięty kawałek. Nic się na to nie poradzi. Dobra, będziemy kończyć tą zabawę. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli chcecie live'y, to napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia. Na razie, cześć.